Hej, hej, witajcie kochane wagusie, z tej strony Wróżka Roza. Dzisiaj chcę Was zaprosić na horoskop od 1 do 9 lipca 2023. Zaznaczam, że horoskop nie będzie rezonować ze wszystkimi widzami, bo to jest horoskop ogólny. Niemniej to, co usłyszycie, może być ważną wskazówką i informacją dla Was. A kto chce skorzystać z czytania indywidualnego, gorąco zapraszam na Facebooka, na bloga Wróżka Roza. Tam w zakładce usługi możecie zapoznać się z rodzajami wróżb i cennikiem. I jeśli ktoś się zdecyduje, należy wcisnąć na wróżbę, dostaniecie przekierowanie na kalendarz i w kalendarzu powinny pojawić się wolne godziny. Jeżeli tych wolnych godzin nie ma, to znaczy, że dzień jest zajęty i musicie przejść do kolejnej daty. I czasem trzeba się przesunąć o tydzień lub o 2 tygodnie. Nie ma reguły, bo są różne terminy bukowane. I godziny są podane według polskiej strefy czasowej, bo ja tak funkcjonuję. Także jeżeli dzwonicie z innego kraju bądź innego kontynentu, musicie sobie ten czas przeliczyć. Kochani, ja Wam serdecznie dziękuję za wszystkie subskrypcje, za wszystkie komentarze, za wszystkie łapki w górę, za to, że jesteście tutaj ze mną i oczywiście zachęcam do Waszej aktywności, bo to pozwala budować mój kanał. <clears throat> Także subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie. Osoby, które jeszcze nie subskrybowały mojego kanału, to gorąco zachęcam. I nie zapomnijcie też wcisnąć dzwoneczka, by dostawać powiadomienia o nowych nagraniach. I jak widzicie, ja też staram się odpowiadać na wszystkie komentarze, które mnie ogromnie, ogromnie cieszą. Także dziękuję Wam za wszystko, że jesteście, za to, że jesteście aktywni. Wielkie buziole. Dobra, drogie wagusie, patrzymy, co w finansach od 1 do 9 lipca 2023 i pamiętajcie, że to jest horoskop ogólny, to <clears throat> nie jest czytanie indywidualne, więc nie będzie ze wszystkimi rezonowało. Finanse od 1 do 9 lipca. Sąd ostateczny. Moje drogie wagi, wy tutaj macie, tak jakby naradzacie się na nowo. Prawdopodobnie co niektóre osoby mają dwa źródła dochodu. Mogą co niektóre osoby pracować medialnie tutaj, albo też podróżować, albo też, no nie wiem, w mediach pracować, tak? No nie wiem, dla YouTube'a, dla kogoś. Praca z pasją przede wszystkim, tak? Czyli no, <clears throat> finanse niekoniecznie tak jakby się do końca na finansach się skupiacie, tylko na to, żeby się tutaj realizować, tak? Chodzi o przebiegłość też, tak? Nie pozwolicie sobie w kaszę dmuchać, a jeżeli ktoś was oszukał, to wy po prostu spierdzielacie i szukacie już drugiego wyjścia awaryjnego. Słuchajcie swojej intuicji, wiele rzeczy jest ukrytych, ale też to może być wiele niespodzianek, bo koło fortuny mówi o zmianach, czyli jeżeli było źle, no to będzie dobrze, moje drogie Wagusie. Zobaczmy, dociągniemy karty, dociągamy karty dopowiadające do finansów od 1 do 9 lipca 2023. Finanse dla wagi. Działanie, słuchajcie, działanie. Musicie być aktywni i tak jak tutaj też nowe oferty się pojawiają, chociaż nie muszą. No, kierujcie się tą intuicją. To, co powiedziałam, mogą się też zgłaszać do Was osoby młodsze, nie wiem, będą prosić o pomoc, a może być tak, że Wy będziecie po prostu współpracować z osobami młodszymi, możecie być takim motorem do działania dla tych osób. Wow! No i spełnienie po prostu na poziomu duchowym. Tutaj też może być działanie w kierunku artystycznym, też niewykluczone, czyli co w duszy gra, no to po prostu lecicie z tym koksem. Super karty, słuchajcie. Co mamy tutaj w tle? Spełnianie marzeń. No i kochani, to co nie potrzeba, nie wiem, załatwianie też dokumentów, no jakaś strategia po prostu działania, by realizować te marzenia, no i słuchajcie, do 9 lipca jest bardzo dobry czas jeszcze, żeby cokolwiek załatwiać, bo później będą też planety już wchodzić, co niektóre planety w kierunek wsteczny, no i nie będą nam sprzyjać, tak? Więc tutaj chodzi o to, żeby wykorzystać ten czas, ale no super, super, super macie tutaj energię i fajnie, tym bardziej, że jest ten sąd ostateczny, tak? Czyli niektóre osoby mogą też rezygnować i wchodzić w nową pracę, a niektóre osoby tak jakby złapią bakcyla i narodzą się na nowo w tej pracy też, w stałej pracy też, tak? No i tak jak powiedziałam wcześniej, mogą być dwa źródła dochodu. No dobra, zobaczymy teraz uczucia, miłość, przyjaźń od 1 do 9 lipca 2023. Co tu się będzie działo? Karty pokażcie dla wagi od 1 do 9 lipca 2023. Co tu się będzie działo, drogie wagusie? <clears throat> No jest król monet.
No to może być facet po przejściach, tak? Albo wy, to może być wasza energia. Osoba, która boi się, że może was stracić. Jesteście dla tej osoby największym skarbem lub ta osoba dla was może być największym skarbem. Tutaj są też karta kochanków. No niekoniecznie to karta kochanków mówi o kochankach, tak? Czyli to nie jest związek zalegalizowany. Ale też to może być karta wyborów, że może będziecie wybierać między dwoma osobami. Osoba, która może nie mieć pieniędzy, która jest troszeczkę depresyjna, ale też osoba, która potrzebuje dużo miłości. Może to być też tak, że wy będziecie potrzebowali dużo miłości, a nie dostrzegacie jej wokół, tak? Nieprzespane noce. Słuchajcie, no też tutaj miłość może trzeba nakierować w kierunku dzieci, tak? Więc tutaj też skupienie, albo dzieci mogą być spragnione tej miłości, tak? I tutaj trzeba więcej uwagi im poświęcić. Karta ta też mówi: nie żebraj o tą miłość, nie żebraj o pieniądze, nie żebraj o nic, tak? Więc tutaj też taka informacja, ale ja myślę, że przy tych kartach tutaj, co się pojawiły, to tutaj, no nie wiem, no może być problem z połączeniem internetowym, jeżeli to jest relacja na odległość. No i takie po prostu będziecie się wkurzać, nie będziecie spać, bo nie będziecie wiedzieli, co jest grane, tak? Ale no ta osoba jest dla Was ważna, jak i Wy dla tej osoby, tak? Więc tutaj też to jest istotne. Ważna też taka informacja, jeżeli faktycznie jest na waszym horyzoncie taka osoba, to uważajcie, żeby też nie starała się was poszufladkować, tak, że na przykład ja bym chciał, czy chciała, żebyś miała takie włosy, ja bym chciała, żebyś to, czy tamto, tak, żebyś sobie zrobiła na przykład operację plastyczną, czy coś w tym rodzaju. Nikt nie może niczego narzucać. Albo jest miłość i akceptuje ten człowiek kogoś takim, jakim jest, albo po prostu wąt. Dobra, patrzymy dalej, patrzymy dalej. Uczucia, miłość, przyjaźń dla wagi. No to też może być, że jakaś relacja może się no, niespodziewanie zakończyć, tak? Ale to jest takie zawieszenie. Myślę, że nie będzie zakończenia relacji. Myślę, że tu będziecie rozważać wiele rzeczy. Zatrzymaj się. Zatrzymaj się, nie podejmuj pochopnych decyzji. Dostaniesz olśnienia.
No i jest królowa kielichowa. Kochani, co zasiejecie, będziecie zbierać plony, więc tutaj cierpliwości, może ta osoba po prostu, to może być tak, że musi się uleczyć po byłych relacjach, może to jest tak, że wy musicie się uzdrowić po byłych relacjach. Uwaga, jeżeli się spotykacie, współżyjecie, a nie planujecie ciąży, to warto się zabezpieczać, bo to też może narobić bigosu, jak to się mówi, i chaosu. Co mamy w tle? No, słuchajcie, królowa i król pentakli to jest para małżeńska. Ja myślę, że tutaj trzeba się uporać z pewnymi rzeczami, że trzeba się uporać z przeszłością po prostu i wtedy nawet jak ktoś się pojawi na horyzoncie, to wy no, nie musicie się bać, nie musicie się czuć zagrożone, tak? Bo no tutaj może się pojawiać też jeszcze kilka osób, tak? Albo wy po prostu z tą miłością musicie dać tej osobie miłość i okazać cierpliwość, tak? Bo to jest zawieszenie, tak? Zatrzymanie się. Daj tej osobie ochłonąć. Niech ona sama zrozumie, jakie popełnia błędy. A co zasiejesz, będziesz zbierać plony. Mag, karta maga, no to może być też próba manipulacji i ta osoba może się bronić, albo wy możecie się bronić przed tą manipulacją. Ale słuchajcie, karta maga też ma wiedzę. Ta osoba wie, jak wykorzystać swoje walory, więc tutaj, moi drodzy, no nie bójcie się. No w przyjaźniach też zachowajcie ostrożność, nie pozwólcie się poszufladkować, bądźcie sobą, tak? Tutaj trzeba być sobą. Więc tak to, moi drodzy, wygląda. I teraz zobaczymy, uczucia są, bo jest królowa kielichowa, czyli albo ta osoba do Was przychodzi z kielichem, albo wy, albo zupełnie jeszcze inna osoba, tak? I będą te wybory między kilkoma osobami, ale tak jak wspomniałam wcześniej, król i królowa pentakli to jest para, więc zobaczmy teraz. Może ktoś będzie Wam pomocny tutaj, żeby też ogarnąć ten temat, jeżeli faktycznie możecie się pokłócić lub po prostu ostra wymiana zdań. Zobaczmy teraz karty Lenormand dla wagi od 1 do 9 lipca 2023. Już patrzymy karty dla wagi. Kochani, no jest, może być zakończenie. Może być zakończenie relacji, albo może być osoba Wam przeznaczona do grobowej dechy. No jest dużo niepewności, brak stabilizacji.
I to będzie trzeba przetransformować. Koniec tajemnic też, tak? Koniec tych ukrytych tajemnic. Koniec blokad, moi drodzy, też, tak? Czyli tutaj jakieś blokady się odblokują. Jeżeli też jakaś relacja się zatrzymała, jakaś przyjaźń się zatrzymała, zatrzymał się kontakt, tak? Więc tutaj to zostanie odblokowane, tak? Więc tutaj jest ok. Kochani, no trochę jest cierpienia. Może to być właśnie spowodowane też odległością, że gdzieś jesteście na odległość. Odległość to też nie musi być w kilometrach. Odległość to może być oddalenie po prostu emocjonalne, tak? Więc tutaj po prostu no, trzeba usiąść i porozmawiać, tak? Ale ja myślę, że to jest osoba Wam przeznaczona. To jest osoba, która no i będzie do grobowej dechy, tak jak powiedziałam wcześniej, nie bez powodu też wyjęłam tą trumnę. No i słuchajcie, wiadomości o umowach, o pieniądzach, o wielkich przemianach, więc kochani, duże zmiany. Może ktoś będzie chciał, będą rozmowy na temat, o tym, że ktoś do Was przyjedzie. Może przyjechać z innego kraju. Będziecie być może załatwiać jakieś papiery, tak? Więc tutaj coś ruszy do przodu, moi drodzy. I teraz tak, jeśli chodzi o zdrowie, nie dźwigajcie nic przez tą dekadę. Uważajcie na swoje myśli. Starajcie się wyjść też ze stanów depresyjnych, bo tu jest taki okres depresyjny, tak? Więc tutaj może będziecie po prostu czuć się niepewnie, co z tą osobą, bo też te 10 mieczy było przy tym królu, tak? Ale wy nie macie się czego obawiać. Tutaj jest przyjaźń, która no chwilowo się zawiesiła, ale no koniec tajemnic, koniec blokad i tu się wyjaśni, tak? Że ta przyjaźń po prostu może się narodzić na nowo, tylko na nowych też zasadach musi być, więc tutaj trzeba będzie coś przetransformować. Uważajcie na zęby, uważajcie na układy kostne, może niektóre osoby muszą się naświetlić, tak? Czyli zrobić rezonans magnetyczny. Mogą się pojawić alergie na futrzaki, zwróćcie na to uwagę. No i starajcie się wychodzić jak najwięcej na powietrze, na spacery. Jeżeli macie czworonoga, to jak najbardziej, lub na spotkania z przyjaciółmi. Tak, tutaj koniec blokad. Trzeba wyjść na zewnątrz, dosyć siedzenia po prostu w domu, tak, czy w jakimś pudełku, czy w pokoju, po prostu koniec zamykania się. Wychodzić do ludzi trzeba. I karta rady dla wagi, karta rady dla wagi od 1 do 9 lipca 2023.
Ukaż swoje wewnętrzne światło, tak? Czyli no to światełko, te swoje emocje staraj się też światłem świecić, bądź osobą świadomą, że jesteś osobą wartościową, że no nie jesteś tutaj na tym świecie osobą bezużyteczną. Wszyscy jesteśmy po coś i po coś kogoś spotykamy i po coś mamy pewne rzeczy usłyszeć, tak? Więc tutaj taki przekaz, tak to czuję. Być może jesteś komuś potrzebny, żeby no, ukazać to światło, tą radość. Zarażaj tą radością też innych. I druga karta rady. Cierpliwość. Zobaczcie, ta cierpliwość Wam wyszła po raz drugi. Bądź cierpliwy, bądź gotów. Jezu, nie widzę. Bądź gotów poświęcać rzeczy dobre dla wielkich. Tak mi się światło odbijało, że musiałam przesunąć. <laughs> Moje drogie wagusie, to by było na tyle. Życzę Wam dużo miłości, kasiory, cierpliwości, dużo zdrówka, spełnienia marzeń, rozwoju duchowego i wszystkiego tego, co sobie życzycie. Pamiętajcie o aktywności na moim kanale, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie. Jeżeli gdzieś wyjeżdżacie na wczasy, to życzę Wam miłego, udanego wypoczynku. I co? Zapraszam ponownie na mój kanał. Ściskam Was cieplutko, wysyłam moc pozytywnej energii. Buziaczki, papa, do następnego razu.